Zawiał wilgotny, pieściwy wiatr. Słońce niesło się wyżej i płynęło kiej ptak złocisty po modrym, czystym niebie. Niebo to zaś swym błękitem rozkwitło nad polami kukurydzy. Liście zaszumiały, a w lasach dzikie ptactwo poczęło śpiewać pieśni, znane tylko sobie, lecz tak piękne, że nikt nie byłby w stanie przejść obok nich obojętnie.
W mieście bym nie wiedział, jak żyć, bo czuję się na wsi bardzo dobrze. Przynajmniej mam swoje, swoje, swoje miejsce takie, że, że wyjdę z podwórka i jestem u siebie. Cisza, można się wyciszyć. A w mieście bym się czuł w tych czterech ścianach po prostu źle. W mieście po prostu jest samochody, zgiełk jakiś taki, a tutaj można wyjść, popatrzeć. Pobudka o szóstej, dojenie krów, odwalanie gnoju i dalej co tam. W polu robienie i no przykładowo na niedziela takie są wolne dni, to się tak nie robi. Ale jeżeli trzeba, no to się robi tak samo i w niedzielę. To nie ma święta żadnego na wsi, tylko trzeba pracować. No w mieście przykładowo można wyjechać sobie na wczasy gdzieś tam, a tutaj akurat nie można. Bo są uwiązane przy krowach, trzeba wydoić, obdać wszystko, gnoje powywalać i w ten sposób.
Dzień był powszedni, robotny, pusto na drogach. Jeno dzieci bawiły się kiej niejak na przystanku w ten cudny, prawdziwie latowy. Gdzieś przybłąkał się pies, gdzieś kogut zapiał, gdzieś warkot traktora.
Myliły tu mojego i będzie.
Nie jest letko, ale myślę, że jest lżej niż to mieli nasi rodzice czy, czy, czy teściowie, bo, bo ja tutaj akurat w to gospodarstwo ja tu przyszłam i, i wiem jak, jak było, gdy tu nastałam. Więc można powiedzieć, że jest dużo lepiej. To znaczy no na wsi, na wsi i dużo się nie kupuje, bo, bo bez sensu, żebyśmy mamy mleko, żebyśmy szli właśnie do sklepu je kupywać. Mamy ziemniaki, które uprawiamy, też ich nie kupujemy. Także ja biorę się za przygotowanie do obiadu. Mąż, dzieci również pomagają. Co jest to okres żniwowy, będzie znowu sianokosy, będą potraw. No więc zajęcia jest.
Nad polami wiatr powiewał i zakolebał złocistymi żytami.
Mam siedemnaście lat. Uprawiam to, bo mi się podoba ten zawód. Od dzieciństwa lubiłem jeździć traktorem i w ogóle. No i interesuję się tym. Patrzę, co tata robi, ale nie jestem zgodny akurat z tym, co robi. Chciałem to, nie wiem, naprawić czy jakoś tak. No, po prostu inaczej bym to zmodernizował.
Krowy pasły się na parzącej ziemi, porośniętej polami zielonymi, przyplecione puszystą bielą, żółcią i fioletem. Te zaś zdawały się tańczyć ze słońcem w tym niebotycznym zachwycie nad światem.
Gołębie chowam, no to, to na gołębie patrzę. Jak wracają z lotów, przykładowo dzisiaj też wracają z lotów. Akurat te gołębie. Znaczy to są gołębie pocztowe już od, od parunastu lat, z piętnaście, może lepiej, już chowane są te gołębie. Pucharów zdobywały nawet e, na Mistrzostwach Polski i, i nawet z Barcelony gołębie wracały. Ten gołąb krąży, siada przykładowo na, na, swoje, na swoją półkę, znaczy przed gołębnikiem wchodzi, bo to jest zegar na zegar ten e, Taurysa mam zegar, to jest e, komputerowe odbijanie e, chipów. No, przykładowo przylatuje, ja nie muszę tego gołębia łapać, tylko on sam się już automatycznie odbija i, i w zegarze to mam.
To znaczy my się, my jesteśmy zgraną wsią, także najbliżsi, najbliżsi mieszkają najbliżej. Nie mamy, nie mamy gdzieś, nie mamy tutaj żadnych, ym, no żadnych sprzeczek, dogadujemy się jako wieś. Jest nas tu nie, no niewiele, bo jest tu chyba około sześciu budynków w skupieniu i także nie mamy żadnych zatargów. Czujemy się przyjaciółmi. No to jest, można powiedzieć, że to jest wieś.
Właśnie i wieczór się był robił, słońce zapadło. Cichość była coraz senniejsza. Noc się zbliżała i już niedługo miała ona pokryć swą czarną szatą pola urodzajne, stawy i lasy. Wieś. Można powiedzieć, że to jest wieś. Tu czuje się tę sielankowość.